Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z hurtworld. Dzisiaj jest ze mną Kurak, Jacek i Byczek. Dzień dobry.
Siemaneczko.
Dobra, to co?
Siemanko.
To jedziemy, pojedziemy sobie na niebiesko, na niebiesko, Boże, na niebieskie.
Siemka.
Na zimę. Tak, i lecimy. O. Zbieramy sobie trochę.
Zostaw mnie od tyłu, nie ruszaj.
Ale ty wolno jedziesz.
No bo mam gówniany silnik.
<laughs>
<laughs>
Chociaż szczery do nas jest, co?
No.
Twój Polon jest lepszy.
<laughs> Ja jadę maluchem.
Że telefon mi jeszcze wyje.
No chłopie, silnik 800, no. I tak dobry.
No, ty się śmiej, maluchem. W Anglii są maluchy, no po angielskiej stronie. Dla Anglików to jest zabytek, nie?
Mhm.
Raz jedziemy z ojcem autostradą, ojciec się tam nie śpieszy.
Ej, tu w lewo, nie?
Patrzymy tak.
Tak. Może byś poczekał na mnie, ty.
Patrzymy w...
A, sorry. Ojej.
Ty to maluchy w Anglii są lepsze.
Gdzie on jedzie? O, jedzie. O, na skróty pojechał, ty.
No, muszę.
<laughs> Żeby być szybciej. <laughs> No i ten, i ojciec się wcale nie śpieszy i jedzie sobie lewym pasem, nie? A za chwilę patrzymy po prawej stronie, <laughs> maluch nas wyprzedza.
<laughs>
<laughs> A powiem ci, że ostatnio jakoś sprowadzali te z Polski,
<laughs> Jaki ubaw mieliśmy wtedy?
Jebum Yeti!
jak to, maluchy do Stanów.
No bo maluchy są no, zabytkowe dla innych krajów, nie?
Ale kurwa, wiesz ile tam maluch kosztuje, chłopie?
Ale wejdź sobie w Anglii, po 4,5 tysiąca, po chyba 5 nawet widziałem, coś takiego.
No a tam, bo oglądałem takiego youtubera Tracker Hiob, nie?
Funtów.
I on tam sprowadzał sobie malucha i chłopie pokazywał ceny maluchów, jak chodzą w Anglii, nie w Anglii, tylko w Stanach. Chłopie 8, 9 tysięcy dolarów to taki, wiesz, w średnim stanie, nie? A taki kurwa w ładnym stanie 12, 13 tysięcy.
No.
No, kosztują niestety.
No a u nas kurde kupisz za 500 zł. <laughs>
No.
Bądź po znajomości za stówkę i litra.
No.
No.
I do tego bak zatankowany.
<laughs>
Za 50 zł.
Żebyś do domu dojechał.
No.
I ten. <laughs>
Jedziemy pierw tamtą bazę rozebrać, nie?
No, no.
Tak jest. Tędy chyba jechałeś, nie?
Slalom gigant.
A tutaj w prawo nie jechałeś? Nie było szybciej?
Nie, tędy jedziemy. Tak, ale jedziemy tędy.
A nie, bo tam jechaliśmy od razu na tą polankę, nie?
O!
<laughs> Bawisz się w byczulka?
Jedzie.
<laughs>
<laughs> A ze mnie się kurwa śmiałeś, że w drzewa wjeżdżam.
<laughs>
Sam nie lepszy, co?
No. Coś ty pił przed odcinkiem.
Właśnie, sok z gumi jagód.
Ten... <laughs> Właśnie to chciałem sam mówić. <laughs> Przerwałeś mi.
<laughs>
A to ja wiem, dlaczego tego denaturatu znaleźć nie mogłem.
No.
<laughs> Kurwa, bujam się na fotelu, przód, tył, ale nie pojedzie szybciej.
<laughs>
Macio jest dopiero, ja pierdolę.
Gdzie wy jesteście?
Chłopie, wiatr we włosach czujesz?
No, widzę was gdzieś tam daleko, Henfield z przodu.
Jedzie, jedzie, jedzie.
No, zniknął mi. A nie jesteś, dobra.
Dobrego kierowcę wybrałem.
Dobra, to może tak będziemy jechać z taką prędkością.
<laughs>
Czekaj.
Panie, to ja zasnę zaraz.
Stań na chwilę. Stań na chwilę, stój.
No.
Co tam ujrzał? A, tyłem szybciej. <laughs>
<laughs>
No, powiem ci, że szybciej.
Tak, jest to na wkładach tak samo.
Na razie.
Popierdziela. <laughs> Od razu szybciej.
<laughs>
Opłacało ci się? <laughs>
No, w sumie.
O nie, co się stało?
A po co w sumie wjeżdżasz?
O, dobra, działa.
Jep.
Ej, no nie pukaj <laughs> mnie.
<laughs> On mówił od tyłu.
Nie. A, no już się zamknąłem. <laughs> Autoryzacji nie mam.
O.
To se weź i ten.
<clears throat> No.
To tam na wierzchu masz.
I tak będziemy rozwalać, to po co mi to?
A to co sami będziemy napierdzielać? Głowa cię boli?
Mówię, będziemy rozwalać, to po co mi autoryzacja?
Za totem się bierz.
A, no, to... Dobra, nieważne.
A widzisz, widzisz. Kto tutaj pił denaturat, to pił.
Ja piję filtrowany.
<laughs> Chociaż się przyznaję, co?
No. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tą bazę, to ją rozbieramy, dlatego że przenosimy ją, bo znaleźliśmy lepsze miejsce, gdzie więcej dropi
To mi spod nóg zabrał.
On kradnie dla siebie pod pachy, zabiera i do domu bierze.
niebieskiego i przeniesiemy się tam, tam się wybudujemy, bo tutaj tak naprawdę to nic nie ma.
Co kusi cię beton mi za nią co? Spod nóg, nie?
<laughs>
Jep.
<laughs> Myślałem, że od razu to zrobisz, a to tutaj.
Dobra, czysto jest, tak? Jedziemy.
No, czysto, spadamy stąd.
Dobra, mała przeprowadzka. <laughs> Kurwa, szybsze auta bierze.
<laughs>
A bo tamtemu ten, kaganie założyli, nie?
No.
Po ostatniej akcji, dlatego tak wolno jedzie.
Pip!
No gdzie, no.
<laughs> Dzieci.
Porysował mi cały bok.
Twoja wina. Jam świadkiem. Chyba, że mi <laughs> słupa za...
<clears throat> Coś bym powiedział, ale się wstrzymam.
<laughs> Ej, tu były te drugie hangary, nie? Dobrze, jedziemy tędy.
No drogą, nie?
Tak, z drugiej strony ulicy.
No.
Tylko kawałek od tamtej chatki się wbudujemy, żeby nie było, nie?
Mhm.
W ogóle można tam na końcu się wybudować.
Gdzieś obok. Albo i tak. To aby co poprowadzić tym złomem. Zwolnij ty, bo nawet go nie widać.
Ostatnio byłem, ta chatka otworzona była.
No to może, jedziesz tam za tą chatę i cały czas prosto. Tam nie ma niebieskiego, to nie będzie nas biło.
Patrz jak pędzi, patrz jak pędzi.
Dobra, pobawimy się z nim.
Stop, stop.
O kurde! No nie wierzę! Ale jak mnie wywaliło w górę, nie?
O ty kurde. <laughs>
O ty. O, nie to.
Chodź tu mini gadzinu.
No, nice.
Zdychaj.
Wiecie, gdzie ja jestem?
Gdzie?
Jestem kurwa na biomie czerwonym.
O, nie wierzę.
No to weź się teleportuj do nas.
No, tepnij się.
No z buta chyba deptać nie będziesz, nie?
Moment, moment. Nie.
Ty kradnij malucha. Jaki kolorek ma miętówka.
No nie.
Sexy normalnie, co? <laughs> Czego tu?
Nieważne.
Ty, ale jak to się stało, że ja w niego wjechałem, ty?
Nie ma.
Ale jak mnie do góry wyrzuciło, co?
<laughs> Twardy łeb ma, ty, a macie kółko u góry?
Widzieliście to?
U góry? Ten u siebie w aucie?
Co?
Tylne kółko. Ja mam u siebie tylne kółko u góry.
No ja też.
Ano?
<laughs> I co zrobiłeś? O, opadło.
O.
No chciałem tego kurde plujka ubić, bo mi z ten...
Zepsuł nam samochód.
Dobra, jedziemy dalej, tak?
Piórka potrzebna.
Jedymy. Odpalaj tą miętówkę. <laughs>
<laughs>
No się brać.
No nie wierzę.
Pany, dojedziemy do jutra?
Stój, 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 stój.
<laughs> Co żeś zobaczył?
Kurde, potrzebuję ubić tego króliczka, żeby mieć ten.
<laughs> Rozjedź go jak byczka.
Powiem ci tak, nie wysiadaj mi nigdy, jak jadę z twojej lewej strony.
Aha, no dobra.
Bo prawie cię przejechałem.
<laughs>
Trzeba było rozjechać.
No i specjalnie się ze mną droczysz. Poczekaj, poczekaj, niech ja znajdę silnik i skrzynię.
<laughs> Czekaj, ja cię trochę ten, trochę ci może pomogę. A, to nie pomogę <laughs> jednak.
No, to żeś pomógł?
Ona się popsuje.
To jednak nie pomogę.
Nie szkoda wam tych samochodów?
Nie. <laughs> Tak się złoży drugi.
Proszę pana, ale na długich się nie jeździ, jak jest ten. W sumie jest ciemno. To gdzieś tu było, nie?
Tak, tak, prosto, cały czas prosto.
O, już widzę ile niebieskiego. Ojej.
No, stelepało.
I zielone było.
Tu jest ta chata. Ojej, ile tutaj tego jest.
Byczule to tutaj.
Kurczę, czopków nie wziąłem, nie?
Tak, ale jedźcie tam dalej, na koniec, bo tam nie ma niebieskiego, możemy na spokojnie wybudować sobie bazę, nie będzie nas biło, jak się zrespimy.
Znowu nie wziąłem.
To co, może gdzieś tutaj, co?
Czekaj chwilę, niech ja dojadę do ciebie.
A, no tak.
<laughs> Zwolnij, bo maluchem jedzie.
<laughs>
Uszkodzonym silnikiem. <laughs> Tyłem zasuwaj.
Z 800.
<laughs>
O, jest, jest, jest.
No zamiast tyłem popierdzielać.
Co, ja myślę, żeby gdzieś tutaj, co?
Czekaj, czekaj, czekaj. Pokażę ci coś.
No.
Jep.
O matko, tak cię tak nami telepo, że idź.
<laughs> O nie, sczepiliśmy się.
No odejdź no!
<laughs> Zostaw mnie.
<laughs>
<laughs>
To co, ja myślę, że gdzieś tutaj, nie? Byłoby okej chyba.
Zaraz, zaraz ten byczulek pokażę miejscówkę.
A bo tu chyba trochę za daleko, nie?
O, tutaj możemy się budować gdzieś. Czekaj.
Na tym prostym, o tu po lewo, popatrzcie.
No dobra.
O, no tutaj możemy się wybudować. O, laga złapałem.
Temu Kiciusiowi trzeba napierdzielić.
Ja też.
Też miałem.
Tutaj?
No, tutaj o.
Tak jest. Dawaj Kiciusia pierbo leci.
Zostaw go mnie.
Mój?
Chciałbyś.
<laughs> Zabił Kiciusia.
Skóra.
A, zwykła.
Dlaczego to zrobiłeś? Ja chciałem. Kurde, zimno mi. Dobra, pany, budujemy. Na totem, nie?
Fundament.
Daj mi 30 drewna.
W aucie masz wszystko, nie? Ja wrzuciłem do auta.
Chłody, aha, w aucie u ciebie, tak?
Dobra, bierzemy ten kuboid. O, ten będzie lepszy, bo tu jest prościej. Przez cały kuboid.
O no.
Kto ma stół?
Ja.
O, dawaj.
Na ile budujemy?
Proszę bardzo.
No, chyba na 6 starczy, to 6, 9. Coś takiego.
Aby dwa auta się zmieściły i tyle.
Damy na 9.
Ja kurczę, ma ktoś kamień?
Ja mam.
To wyrzuć trochę, podziel się, to będziemy budować, nie?
Zabieraj, tutaj jest.
Ja trochę nie za mały ten fundament.
Albo się zrobi 9, albo 12. Bo ja mam betonu sporo. Czekaj. 6. O.
A żelazo mamy? Mamy na bramę, nie?
Mamy.
Mamy.
A co kolega Jacek na tym za nie mówił stoi?
Chyba kura, ta nie Jacek.
Nie no, Jacek, ja ci widzę przy aucie stoisz.
No tak, bo ty grzebałem w aucie i ten totem robiłem, nie?
Aha.
Znaczy zrozumiałem, że za nie mówiłem.
Ej, tą ścianę musisz zburzyć.
Patrz, jak szybko wybudowali.
Jupi.
Widać, że Polacy tutaj pracują.
No jak, chłopie.
Bo na owrągi będziemy mieć od razu.
Pięknie. I kto ma metal? O, nice.
<laughs> Chciałem coś zrobić, ale mi nie wyszło.
Dobra, można wjeżdżać, panowie, bo tutaj może być...
To totem postawcie od razu.
Za chwilę się okaże, że auta nam gdzieś gwizną, nie? No nie, musiałem przywalić.
Ja też.
Uwaga. Czemu nie mogę jej zamknąć, ty? Aha, bo muszę się zautoryzować.
Bo nie zautoryzowałeś totemu.
<laughs> Dobra.
Dobra, deski macie czy nie?
A sufitu nie robicie?
No robimy, robimy, tylko muszę deski zrobić.
Deski mamy. Ja mam deski.
Ty chyba masz.
Ale jeszcze mam 150 drewna, to zrobię jeszcze parę. Palcie ten kominek, bo ja zaraz...
A co, z filarami walimy, czy bez?
Ja sadzę żarcie.
Z filarami, nie?
Ale na środku musimy z filarami dać.
No, na środku tak.
Desek ci starczy, czy zrobić jeszcze?
Nie, chyba powinno wystarczyć. Ej, tu dziura jest.
To się zrobi ściankami. Tylko nie rób tam sufitu.
Kurde, znowu przez pomyłkę wyrzuciłem ten młotek. O nie, jeszcze drzwi otworzyłem.
Poczekaj chwilę, ja tam zaraz zrobię te
Dobra, spoko.
ścianki, bo jak postawisz sufit, to ścianek nie będzie można postawić.
Z mojej strony sufit zrobił.
O, teraz dobra.
Wystarczy desek?
Tak.
Starczy.
No i pięknie.
I gitara.
Miód malina.
No i zajebiście, dobra.
No to zasuwamy. Dwie osoby w jednym aucie i dwie w drugim, co?
Idziemy.
Chyba by było najlepiej.
Mhm. Tylko wiesz co, zjebaliśmy trochę, nie wzięliśmy żadnej tej skrzynki.
Czego?
Co? Skrzynka tam chyba była.
Jaki
A po co ci skrzynka?
No cokolwiek tutaj wstawić.
Ale tu można byłoby wiertło też dać, nie?
No tutaj się zrobi na razie ten. Na razie muszę nazbierać niebieskiego. A ja muszę jechać na czerwoną pustynię, zobaczyć jak tam te wiertła. Się waha nie skończyła.
To co, jedziemy?
No jedziemy, jedziemy. Znaczy w sumie auta można zostawić, to wiesz, tutaj blisko mamy przecież.
Ale wiesz co, lepiej jest autami jeździć moim zdaniem, nie?
Szybciej.
No, zdecydowanie.
<clears throat> I kto to mówi?
Dobra, ogień.
Chyba tylko u nas.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Światełka wyłącz.
A jebać biedę.
<laughs>
Ciapie.
Po lewej coś było?
Czekaj, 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 bo tu...
Kurczę, miałem dwa czopki, mogłem wziąć czopki, byśmy wysadzili te górki, nie?
<laughs> Czopki.
Następne uzależnienie.
No, jaki lag był znowu.
No, niby nie wsiadłem do auta. To za tą chatą było dość.
Słuchajcie, nazbieramy sobie niebieskiego, a głównie nas interesuje skóra z
Ja wam tym maluchem idzie.
Zajebiście.
Yeti, tych białych, polarnych.
<laughs> Chyba pierdzielają. Per, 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 per. <laughs>
I byśmy sobie zrobili broń.
Cicho, maluch to poważny sprzęt.
Chyba nasz jest prawy brzeg, wasz lewy. <laughs>
Czekaj, niech mi... Kuźwa. Napromieniowanie cały czas mi idzie.
Ja jeszcze ani jedno mi nie dropło niebieskie. O, teraz. Nice.
Po lewej jest, po lewej.
Aż ciesz się.
Przy skałach.
Czekaj, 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 bo mi napromieniowanie cały czas stoi. O dobra, schodzi, schodzi, schodzi.
Ty po lewej masz. To trzy.
4.
Jeszcze lepiej.
Biegnie do tamtego, ja do tego.
Przed nami po prawej jest i po lewej.
Zielone, nie wierzę.
Ja wiem, kurek, tylko muszę poczekać, aż mi napromieniowanie zejdzie, bo za dużo tego było. Już dostawałem damage.
Tam jest chyba czerwone, to nas nie interesuje chyba tak jakby.
Rośnie, rośnie, rośnie.
Dobra, srać to. Jedziemy.
O, jest następne.
Mało ciemno przed oczami robi.
Czekaj, muszę ubić tego kurczę. Ach, trafiłem, ty.
A tutaj normalnie tłuszcz.
W łebek. Nie no, przydałoby się ten skóra. O, dwa skóry, nice.
Ja muszę w ogóle tego tłuszczu nazbierać.
Gitara.
Lecimy dalej.
By się zdało też na Yeti pojechać, co?
<clears throat> No, może by w sumie było.
Teraz albo następnym razem, czy coś takiego.
No, dokładnie.
Pomału i do przodu.
Zielone przyda się.
A, to bierz.
Po lewej było.
Cwany se usiadł w ciepłym samochodzie, a mi kazał zapierdzielać.
<laughs> No jak murzyn, nie?
<laughs> No każdy musi mieć swojego murzyna.
No, dokładnie.
No co, a swój murzyn ty? Co to ma być?
<laughs>
Znajdź sobie własnego murzyna.
<laughs>
I co tu czerwone już?
Wróć się tam bardziej.
Zielone.
Tam się wróć.
<clears throat>
<laughs> Zielonego mamy za dużo, co?
No.
Ja mam ponad 2 staki zielonego.
No, ja coś koło? Nie, jest tak mniej więcej.
Tak jak nam na razie się skończyło tutaj.
O, nam też.
Ale wiem, gdzie jeszcze będzie, zaraz kurak pojedziemy tam.
W prawo coś jest, w prawo, w prawo, w prawo. Nie, tam.
Ło!
To wy sobie zbierajcie tu, my jedziemy na drugą polanę, gdzie jest.
<laughs>
Dobra, spoko.
Tutaj coś jest.
Czerwone.
Trzeba będzie chyba chwilę poczekać, nie?
Tak, chwilę trzeba pojeździć tutaj.
To można przy okazji luknąć za Yeti.
Kurde, ledwo jedzie ten mój złom. Muszę znaleźć te skrzynie i wszystko.
Bingo. Jak gdzieś widzisz te króliczki, to wal, nie? Dwa skóry, nieźle. Aj. Ty, uważaj tam, bo byś dostał.
No co we mnie? Co we mnie, ty? Co tam miał?
Co to jest? O, zwykła skóra. O, tam jest, dobra, czekaj, wsiądźmy do auta, żeby nam nikt auto nie zajmował, bo byłaby delikatna kicha, nie?
Dokładnie. Jestem.
<clears throat> Spoko, spoko.
Szkoda by Poloneza było, nie?
No. Czerwone, ty, no nie wierzę.
Weź tam po tamtą chatę wróć może.
O, kurak, spierdalamy stąd. <laughs> Yeti.
Co jest?
Yeti.
No to walczy go, dużo skóry wypadnie.
No dobra, ale ja tylko co w samochodzie, kurde, chcę siadać, patrzę, o, leci.
Ja w ogóle coś mi się myszka chrzani.
Czemu?
Nie wiem, jakoś tak...
Nic nie przywołał?
No, ale jakoś tak nie mogę do góry powoli wziąć, nie wiem czemu.
Ja pierdzielę, surowy ster.
O, no nie.
Może w sensor coś ci wpadło.
Nie wiem, będę musiał sprawdzić.
Pałeczkę do uszu weź albo przedmuchaj.
<clears throat> Nie wiem, miałem tą myszkę Bloody V8, ona taka dosyć dziwna jest.
Ja mam Razerowską.
Tam coś jest, ale lagi są, ja cię kręcę.
No to przez chwilę zawsze tak jest.
Nie no, czerwone. Jak na złość tego niebieskiego dzisiaj bardzo mało.
Przed nami po prawej.
Widziałem, widziałem.
Na lewo też.
Ten co są puszki niesie, czy co tam?
No.
Tu aż trzymam.
Ty, on wszystko zbiera, ty.
O kurde. 3. 4, tam jeszcze dalej jeden.
Kuraż, zostaw te puszki.
Co, kurek puszki zbiera?
No nie słyszę taki dźwięk?
Ja uciekam, bo mnie bierze.
<laughs>
<laughs> Co nie kojarzy ci się z tym?
Prawie padłem.
No niedobrze.
No to stój tam na razie. Nie też już cieniutko. O, dobra, zeszło.
Kurde, spieprzył króliczek, no.
Pierdziela, no. Czy w prawo.
No, widzę.
Okej. <laughs>
Jezu, serio? Sama skóra z tego gówna wypada. Potrzebne mi jest jeszcze jedno piórko do tego kurwa plecaka. Mogę go zebrać.
No, jest następny. A czemu ty masz jeszcze zielony kilof?
Ja?
Nie, no, Jacek.
Bo nie zrobiłem sobie niebieskiego, a co?
No, czemu nie zrobiłeś?
A nie wiem, nie wiem. Nie pomyślałem o nim.
Gdzieś ty kurak się schował?
W
Tu koło
A, no,
kurniku.
mnie pełno jest.
dobra, widzę cię.
Kurczę, że tych czopków nie wziąłem, to tyle można byłoby rozwalać.
Tam masz z przodu, bo mnie bierze.
No wiem, że są, ale musimy poczekać chwilę, niech mi ten napromieniowanie zejdzie.
No.
Jest, widzę tego czopka królika. Ach, znowu trafiłem, kurczę.
Jak ty pany, a skończymy, to będzie można te hangary zwerbować.
No, być można. Surowy steak 2, no nie wierzę.
Surowy steak 2. <laughs> Nazwa filmu, ty. Surowy steak.
2.
<laughs>
<laughs> I to jeszcze zamrożony, nie? Żeby chociaż odmarznięty.
Dobra, ja lecę.
No. Czekaj, bo ja tam jeszcze pod górką mam jedno. Tu jest jeszcze jedno.
Ile macie panowie w ogóle?
Ja mam 20 na razie.
Po prawej, po prawej coś jest. Za drzewkiem.
W tym samym miejscu. Trzy są. Ale mnie ciapie. A, jeszcze nie trafiłem w tego. A to zielony.
Powiem wam, że tutaj, gdzie jesteśmy, jest jeszcze jedno lepsze miejsce niż tam.
Raz walnąłem.
Tak?
No.
Gdzie?
Tutaj się praktycznie jedno na drugim respi.
A w którym to miejscu jest?
Jak się kończy droga, nie? Za tymi hangarami, co jesteście.
No.
Jak się kończy droga, wjeżdżasz na górkę po prawej.
No.
I lecisz cały czas tą polaną prosto.
W prawo, tak jak się kończy droga.
Tak, tak, w prawo na górę.
Dwa. Siadaj.
No patrzyłem, ile będzie jest, nie?
A, dołożyłem, nie?
Aha, to dobrze. Mało było już?
No, tam 70 czy 60?
Mam 80 chyba 4 jeszcze.
O nie.
Kurde, muszę tą kurtkę w końcu zrobić.
O kurczę, mi rośnie. O, ja zginę chyba.
Uciekaj.
O nie, dobra, spada. Nie, o, spada, dobra. Może nie zginę.
Czemu robisz U?
Surowe stejki zjemy. No to życie nie wzrasta od surowych stejków.
Lecę, lecę.
Szkoda.
Okay. Ile już kurak masz?
33.
Kurczę, jak wy tam dajecie czadu, nie?
To ja mam 30.
Tu jeszcze są. Masakra.
45.
No wiem, widziałem, ale to są owrągi jeszcze, ty. Chodź zjemy najpierw.
Ja je posadziłem tam.
Zielony.
Ja sobie zjem.
No tak ja tradycyjnie, wszystko dzielimy porówno, tak?
Jak?
Ta.
No, no.
Ci się tam piorą, a my robimy coś pożytecznego.
No.
Dobra, słuchajcie, myślę, że będziemy kończyć ten odcinek, bo już pół godziny prawie nagrywamy.
Już?
No, zleciało, co?
<laughs> Jakiś zdziwiony.
Strasznie zabija czasu.
No.
To trzeba się ładnie pożegnać, nie? Czekaj jeszcze, to może jedno walniemy.
No, jeszcze to walniemy.
Burak, nie podchodź mi pod koła.
<laughs> O, prawie co.
Widzę jeszcze jedno.
O, tam z tyłu jeszcze jest też.
No ja też widzę.
To gratis do odcinka, nie?
No, jako gratis, dokładnie. Dobra, moi drodzy, będziemy kończyć.
Aha, nie zdążyłeś. Czekaj.
Standardowo. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Generalnie zapraszam was na ten serwer, na którym gramy. No i mój Facebook.
No nie wierzę, skóra znowu.
Bądźcie na bieżąco. Także będziemy już kończyć. Tak więc będziemy kończyć i do następnego odcinka.
O, leci następny.
Na razie.
Trzymajcie się.
Na razie.
Na razie.